Siemano, w dzisiejszym odcinku będzie jak szybko zebrać złoto Fortnite. Okej, jak wiemy, złoto jest nam potrzebne w Fortnite do kupywania różnych broni, y, ulepszania właśnie tych broni i według mnie dwa najlepsze sposoby na zbieranie złota to pierwszy sposób lecenie na pio- potne piaski i zaraz wam pokażę ten sposób, a drugi to lecenie na Koloseum. I tak nie przesłyszeliście się, na Koloseum. Bo na Koloseum jest pełno sejfów. Przynajmniej u m- zawsze ja trafiam pełno sejfów. No, a więc widzimy się w pierwszym sposobie. Okej, a więc pierwszym sposobem jest niszczenie tych oto tu kamperów. Oczywiście ja to robię na laboratorium bojowym i będziecie mieli to przyspieszone.
Anabolic Beats.
Ale na laboratorium bojowym nie ma złota, więc dalej lecimy sobie tutaj. Rozwalamy podłogę, nie pralki, tylko podłogę. Wtedy leci nam pełno złota, chyba parę razy po osiem. Ach. I po prostu wtedy, o, skarb. Ym, już po tym sobie dalej lecimy po tych domkach i rozwalamy łóżka. Mi się nie chce teraz tego robić. Yy, ale jak ktoś chce zebrać złoto, to się bardzo to opłaca. Tu chodzimy sobie od domu do domu, rozwalamy łóżka i mam happy end, tak to mogę nazwać. No i jesteśmy szczęśliwi, że mamy dużo złota. No, drugi sposób to jest, musimy lecieć teraz na Koloseum. A więc widzimy się, jak ja już będę na tym Koloseum. Pokażę wam dokładnie, gdzie są te sejfy. Znaczy oczywiście czasami są, czasami nie ma. Na laboratorium bojowym nie ma yy, złota i nie ma sejfów. Ale są w tych, tych takich koszarkach, takich małych. To w tych, tych są. I to pam. Dobranoc albo nie wiem. Miłego dnia. Nie wiem, kiedy to oglądacie, ale po prostu nara.